Cześć, Bajkowy z tej strony. Chciałbym Wam zaprezentować taką oto Yamaszkę. Jak widzicie, jest to Tracer dziewięćset G T z rocznika dwa tysiące osiemnastego roku. Motocykl pochodzi od pierwszego właściciela. Jest do niego pełniutka dokumentacja, co było robione, kiedy było robione. Jest motocyklem sto procent bezwypadkowym i tak jak widzicie, bardzo fajnie, bardzo ciekawie wyposażonym dodatkowo. Widzicie, jest duża turystyczna przednia szyba. Jest to produkt firmy G V. Są handbary. Jest akcesoryjny nosek. Dosyć ciekawie to w tym wygląda. Mamy gmole, jest to produkt firmy S W Motech. Jest dodatkowe oświetlenie. Jest, e, osłona na chłodnicę. Oponki w stanie naprawdę bardzo dobrym. Przód jest to dotowo dwudziesty trzeci rok, tył dwudziesty czwarty. Jak widzicie, mamy oryginalne kuferki boczne. Kufer centralny jest to produkt firmy Schatt. Zestaw napędowy, tutaj wszystko w jak najlepszym porządku, tak samo jak i hamulce. Jako że jest to wersja G T, czyli mamy full opcję z quick shifterem, z podgrzewanymi manetkami, wszystkim, co tylko jest możliwe w tamtych czasach. Co Yamaha miała, to tutaj wszystko jest. Aktualny przebieg trzydzieści sześć tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt siedem kilometrów. Oczywiście do motocykla, tak jak powiedziałem, komplet dokumentacji, komplet kluczyków, wszystko jest. Tak jak powinno być, tak też jest. Tylnia oponka, tak samo jak i przednia, naprawdę w stanie perfekcyjnym. Do dwudziesty czwarty rok. Motocykl zachowany w stanie perfekcyjnym, naprawdę nawet żadnych takich przymatowych nad kolan, jakichś rys użytkowych nie, no nie ma na nim.
Silniczek naprawdę działa, reaguje tak jak powinien. Wszystkie oryginalne wklejki, nie wklejki, wszystko jest tak jak zostało wydane z fabryki, wyjechało, tak wszystko jest w motocyklu. Tak oto się prezentuje. Jeżeli ktoś szuka bardzo ładnego, zadbanego Tracera dziewięćset G T, zapraszam. Posiadam taki oto egzemplarz dzisiaj na sprzedanie.